Znaczną część mojego życia byłem dobry w budowaniu relacji z innymi ludźmi i kolegowaniu się. Ale zmieniło to się około ósmej klasy. Kiedy zacząłem chodzić na siłownię, to dużo osób, którymi się kolegowałem, nie chciało na nią chodzić. Kiedy chciałem krócej grać w gry, bo stwierdziłem, że nie jest to rzecz, którą chcę robić całe życie, to koledzy nadal mówili, żebym dalej z nimi grał, a jak nie grałem, to nasza relacja się pogarszała. I tak dalej, kiedy dalej się budowałem i kiedy mniej grałem i robiłem więcej bardziej produktywnych rzeczy, moje relacje się pogorszyły. Jakoś zacząłem dłużej siedzieć w domu, zazwyczaj to sam, nie wiedziałem, z kim wychodzić na dwór. Chodziłem tam niby na siłowni i inne takie, ale to jednak nie było to, czego chciałem. I zdałem sobie sprawę z tego, że jednak relacje są bardzo ważne w życiu i żadna dyscyplina czy inne takie nie dadzą ci szczęścia, tylko potrzebujesz znajomić się z ludźmi. A co jeżeli dużo ludzi, których znasz, jednak powiedzmy, że nie są na twoim poziomie? W tym filmie właśnie opowiem ci, jak znaleźć przyjaciół, którzy będą przy tobie i którzy będą właśnie z tobą chcieli robić dużo rzeczy i będą gotowi na to. Więc w jaki sposób teraz czuję się dosyć dobrze i mam dosyć dużo znajomych, osób, z którymi wychodzę na dwór, z którymi mogę teraz na wakacjach spędzać czas i czuć się dobrze. Teraz ci właśnie o tym opowiem, jakie kroki musisz podjąć, żeby właśnie osiągnąć to, co w miarę mi się teraz udało zrobić. Więc rzeczy, które powinieneś zacząć robić, żeby polepszyć swoje relacje z innymi, są następujące. Po pierwsze, musisz częściej rozmawiać i odważać się, żeby rozmawiać z kimkolwiek. Jak gdzieś jedziesz autobusem, to żebyś porozmawiał z kimś, kogo znasz. Miałem taką jedną sytuację, gdzie poznałem jednego mojego najlepszego kolegę. Było to, kiedy właśnie jechałem autobusem i odważyłem się do niego porozmawiać, bo pamiętam, że chodził do mojej szkoły. W którymś momencie zmienił szkołę podstawową, ale teraz chodzimy do jednej szkoły średniej i jeździmy tym samym autobusem. Więc zacząłem z nim rozmawiać, w ten sposób poznałem go i często wychodzimy na dwór, często się spotykamy i mamy świetny czas. Dlatego rozmowę z kimkolwiek, kogo mniej więcej kojarzysz, ale nie odważyłeś się jeszcze z nim porozmawiać, to jest bardzo dobry pomysł. Drugą rzeczą jest to, żebyś komplementował ludzi. Jak na przykład jesteś na siłowni albo gdziekolwiek chodzisz i ktoś na przykład dobrze wygląda albo miał bardzo dobrą teraz serię, to podejdź do niego i mu to powiedz, bo możesz w ten sposób rozpocząć rozmowę, z którą w końcu będziecie się kolegować. Jak będziecie razem na siłowni, to będziecie na pewno dobrze się ze sobą czuć i możesz nawet mieć osobę, z którą będziesz chodzić na tą siłownię. No i jeszcze trzecią rzeczą jest to, żebyś cały czas mówił do wszystkich ludzi dzień dobry, do widzenia. Jeżeli kogokolwiek kojarzysz, to żebyś mu to powiedział. W ten sposób budujesz tą odwagę, a powiedzieć dzień dobry to w sumie nie jest żaden problem, a wiem, jak to jest trudno na przykład właśnie porozmawiać z kimś, jak się jeszcze obawiasz. I właśnie mówienie tego dzień dobry, do widzenia rozbuduje cię i będziesz w tym o wiele lepszy. Do tego jeszcze poleciłbym przeczytać ci tą książkę, bo parę razy, które tutaj ci powiedziałem, właśnie zaczerpnąłem z niej. Jest to super książka. Zobacz sobie.
Jak zdobyć przyjaciół, zjednać sobie ludzi. Tutaj autor właśnie przedstawia bardzo dużo możliwych ci rad, które mogą ci bardzo pomóc. Na przykład, żebyś częściej słuchał, a mniej mówił, bo w ten sposób budujesz lepszą relację, więcej się dowiadujesz i pozwalasz osobie się wygadać. Tak samo ty się dobrze czujesz, jak ty możesz dużo mówić. A dzięki właśnie byciu bardziej socjalnym, przez to, że się spotykasz z ludźmi i robisz rzeczy z ludźmi, nie dość, że budujesz swoje życie w ten sposób, że budujesz wspomnienia, budujesz wiele innych rzeczy, które będziesz pamiętał i będziesz mógł wspominać, co ci na pewno się przyda. Do tego jeszcze budujesz odwagę, która przyda ci się bardzo w życiu. Jeszcze budujesz to, że bardziej ci się chce robić rzeczy w życiu, bo wyobraź sobie, jakbyś cały czas siedział w domu i powiedzmy starał się jakoś robić pracę. No to byś zwariował, a jak robisz tą pracę i jeszcze wychodzisz na dwór, to masz taką chęć, że dobra, zrobię dzisiaj to, później sobie pójdę na dwór. I to jest właśnie najlepsze, jeżeli masz tych ludzi i możesz robić coś. Jeżeli obejrzałeś to do tego momentu, to dziękuję ci za to i wiem, że chcesz osiągnąć jakiekolwiek cele w życiu. Jeżeli chcesz spotkać więcej osób, którzy mogą pod- pomóc ci zbudować relacje i inne takie, to zachęcam cię, żebyś dołączył na mój serwer Discord. Link jest w opisie, możesz sobie tam zobaczyć wiele kanałów, w których każdy jest przywiązany do różnej innej kategorii. Do tego jeszcze mamy dwadzieścia innych osób, które na pewno z tobą porozmawiają i mogą ci pomóc. Dlatego zachęcam, zachęcam cię do subskrypcji, napisania jakiegoś komentarza, cokolwiek tam chcesz, żeby ten film mógł bardziej się wybić. I pamiętaj, nigdy nie jest za późno na zmiany, zacznij dzisiaj, a nie jutro.